Aleksander!
Film z serii Babar. Zaginiona korona.
W porządku. Mogę zaczynać dzień pracy.
Nie zapomniałeś o czymś, kochanie?
O, rzeczywiście.
Król nie byłby sobą, gdyby nie miał korony. Gratuluję ci, mój drogi, tego kolejnego roku panowania.
Dziękuję, najdroższa. Rocznice mojego panowania następują coraz szybciej.
Wzięliście!
Nie!
Wzięliście!
Nie! Po raz ostatni mówię ci, Floro, wcale nie wzięliśmy twojego głupiego pamiętnika.
Właśnie. To prawda, że nieraz chcieliśmy to zrobić.
Aha!
Ale nie zrobiliśmy, słowo honoru.
Akurat wam uwierzę.
Floro, co ty tutaj robisz?
Oni mi zabrali pamiętnik.
To nieprawda.
Floro, Pom i Aleksander mówią, że go nie wzięli.
Nie wzięliśmy.
Ale ktoś go przecież musiał wziąć. Przeszukałam cały pokój.
Mnie też kiedyś zdarzyła się podobna historia.
Ktoś ukradł ci pamiętnik, tato?
Ktoś mi ukradł moją koronę.
Naprawdę? Kto?
To tajemnicza sprawa. W przeddzień pierwszej rocznicy mojej koronacji, przed położeniem się spać, zdjąłem koronę i położyłem ją tam, gdzie zawsze. Potem wskoczyłem do łóżka i oczywiście smacznie zasnąłem.
Co to? O mój Boże, gdzie moja korona?
Witaj o poranku, babarze. E? Rety, co tu się stało?
Widziałeś gdzieś moją koronę? Chyba ją zgubiłem i to właśnie w taki dzień.
A czy to jakiś szczególny dzień?
To rocznica koronacji. Rok temu koronowano mnie na króla Celestogrodu.
Tak, zgadza się.
Dziś przypada też dzień rocznego raportu, w którym opinia publiczna ma ocenić, jak król wywiązywał się ze swoich obowiązków.
Takie królewskie świadectwo, tak? A co będzie z królem, który dostanie pałę?
Nic w porównaniu z tym, co będzie z królem, który zgubił własną koronę.
Nie ma strachu, drogi brachu. Tak się składa, że niedawno ukończyłem Akademię Sherlocka Holmesa dla supertajnych detektywów. Rzuć okiem na mój dyplom i szkło powiększające z osobistym autografem.
Zefirze, ale to jest twój podpis.
Wiem, bo sam go tam złożyłem. Bądź spokojny, rozwiążę tę zagadkę.
Tej korony nikt nie ukradł. Myślę, że...
Myślisz tak, jak chciał przestępca. Pozwól mi zbadać ślady, babarze.
Jakie ślady?
Przestępstwa, bo widać, że pokój został splądrowany.
Wiem, bo sam go splądrowałem.
Nie dalej jak wczoraj widziałem dwóch podejrzanych typów wałęsających się wokół pałacu.
To najlepsi ochroniarze, Zefirku.
Aha!
Co?
To, że nikt obcy nie mógł tu wejść niezauważony. Chyba że nie byłby to ktoś obcy.
Daj spokój, Zefirze.
Przeczucie mówi mi, że twoją koronę ukradł ktoś, kogo znasz.
<laughs> Nie bądź śmieszny. Nie wiem, co się stało z moją koroną, ale jedno wiem na pewno. Ci, których znam, nigdy by jej nie ukradli. Ja im wszystkim ufam.
Zgłaszamy się na rozkaz, panie.
Ciii. Nie powinniśmy zwracać na siebie uwagi. To sprawa najwyższej wagi.
Zgłaszamy się na rozkaz, panie.
Przede wszystkim pilnujcie, żeby absolutnie nikt nie wszedł do tego pokoju, zwłaszcza król Babar.
Możesz na nas liczyć, panie.
<laughs>
Korneliuszu!
O, muszę się ukryć.
Korneliuszu!
Przepuśćcie mnie!
Przykro nam, ale rozkaz to rozkaz.
Rozkazuję, byście zapomnieli o tamtym rozkazie.
Czy to rozkaz?
Tak.
Korneliuszu!
O, Babarze, jak miło cię widzieć.
Mam bardzo złą wiadomość, Korneliuszu. Chodzi o moją koronę.
Ktoś ją ukradł. Może wiesz coś o tym, Korneliuszu?
Ja? O, nie, to śmieszne.
No właśnie!
Nie mówiąc o tym, że niemożliwe i nieprawdopodobne, nie ma na świecie przestępcy, który zdołałby przechytrzyć naszych dzielnych ochroniarzy.
Tak jest.
Korneliuszu, król Babar zbliża się! Król Babar!
Co mu jest?
O, wiesz, jacy są kucharze. <laughs> Prawdopodobnie chodzi o koronkową ozdobę na torcie. <laughs>
Muszę znaleźć tę koronę, Korneliuszu, za wszelką cenę.
Po co ci teraz korona?
Chyba powinienem w niej chodzić. W końcu jestem królem.
Przesada, bez korony wyglądasz o 10 lat młodziej.
On się zachowuje bardzo podejrzanie, nie uważasz?
Dam wam dobrą radę, chłopcy. Nie martwcie się teraz o tę koronę, na pewno się znajdzie.
Oczywiście, Korneliuszu. Na pewno masz rację.
Zefirze, dlaczego mnie ciągniesz?
Musimy porozmawiać, Babarze. Wywęszyłem tu szpiega.
Co takiego?
Cicho. Chodźmy na ustronie.
Bardziej ustronnego miejsca już nie znajdziemy. Po co ta cała tajemniczość?
Nie chciałem, żeby Korneliusz usłyszał, że jest głównym podejrzanym.
<laughs> Korneliusz, ty chyba żartujesz! Korneliusz jest moim najwierniejszym przyjacielem. Po co miałby mi kraść koronę?
Może to ma coś wspólnego z królewskim raportem? Może niezbyt dobrze sobie radziłeś przez ostatni rok i może Korneliusz uważa, że byłby lepszym królem od ciebie.
Rzeczywiście dziwnie się zachowywał, ale to nie znaczy, że ukradł koronę.
Aha! Najlepszy sposób obalenia króla to odebranie mu korony, symbolu władzy. Wszystko się zgadza.
<laughs> Moja korona zapodziała się gdzieś. To nie ma nic wspólnego z jakimś idiotycznym zamachem na króla. Pójdę porozmawiać z Pompadurem. Jeśli coś się stało z moją koroną, on będzie wiedział co.
Co za bałagan na tym biurku, nie mogę znaleźć tego, co mi potrzeba. Dziękuję, ale miałeś stać na czatach. Co powiedziałby król Babar, gdyby przyłapał mnie na szperaniu w jego szufladach? Gotowe. Zanieś ten list Korneliuszowi.
I przede wszystkim nie dopuść do tego, żeby trafił do, no, wiesz do kogo.
To znaczy kogo, Pompadurze?
Król Babar? Czemu zawdzięczam tę niespodziewaną, ale jakże uroczą wizytę?
Przyszliśmy ci zadać kilka pytań.
Chodzi o moją koronę. Zginęła i zastanawiam się, czy tu jej...
Pompadurze, przed chwilą widziałem króla Babara. Król Babar, wow!
Dlaczego wszyscy się tak dziwnie zachowują?
Mamy wyż, panie.
Co ty tam ukrywasz?
Nic, wasza wysokość.
To nic, dziwnie mi kogoś przypomina.
Czy to dla mnie?
Nie, to dla mnie.
Co ty robisz?
Pompadurze, wyrzuć to z siebie. Nie przeżuwaj tej notatki.
To nie jest notatka, to moja przekąska.
Twoja przekąska?
Twoja przekąska?
Tak, jesteśmy właśnie na nowej papierowej diecie, prawda, mój sekretarzu? Widzicie, jak zdrowo wygląda, bo musicie wiedzieć, że w papierze jest mnóstwo błonnika.
Pompadurze, zaczekaj! Co będzie z moją koroną?
Zajmiemy się tym później, panie. Teraz musimy poszukać pergaminu na obiad dla nas.
O co im chodzi?
To bardzo ważny ślad. Ten liścik, który on połknął, musiał być bardzo ważny.
Co robisz, Zefirze?
Zastosujemy starą metodę Sherlocka Holmesa. Bierzemy ołówek, zamazujemy kartkę i voilà!
Wszystko przebiega zgodnie z planem. Podpisane Pompadour. Z planem? Jakim planem?
Wielkim planem. Ot co? Musimy porozmawiać.
Nie przesadzasz z tą tajemniczością, Zefirze?
Lepiej mieć się na baczności.
Co tym razem mówi twoje przeczucie? Poza tym, że minęła pora obiadu.
Pompadour ukradł koronę.
Chyba wszystko ci się pomieszało, Zefirze. <laughs> Nie bądź śmieszny. Najpierw oskarżasz Korneliusza, potem Pompadura, moich dwóch najwierniejszych doradców.
Aha!
Co?
A więc zbrodnia doskonała. Kto by podejrzewał twoich doradców?
Na przykład ty.
Kradną koronę, fałszują raport królewski z wynikami opinii publicznej, a potem wciskają się na tron.
Zrozum, Zefirze! Nikt nie próbuje mnie zdetronizować. Może jednak próbuje?
Ile czasu tu siedzimy?
Za dużo. Komuś zależało na tym, żeby nas się pozbyć. Może naprawdę chcą mnie zdetronizować?
A ja jestem tylko pionkiem przypadkowo wplątanym w bezwzględną walkę o władzę.
Z czego to cytat?
Z biuletynów, które dostają wszyscy Sherlockowie.
Czy tam są rady dla niechcianych królów? I pomyśleć, że uważałem się za całkiem dobrego króla.
Jesteś dobrym królem, Babarze. Rozwiążmy tę zagadkę i pokażmy im, jaki jesteś dobry.
Masz rację! Czy Sherlock uciekał kiedyś z zamkniętej piwnicy?
Mnóstwo razy. Kiedyś wyjął łyżkę z buta, zaczął obłupywać mur i po kilku tygodniach był wolny.
<clears throat>
Innym razem wsiadł do ręcznej windy i już był na wolności.
Sprytny ten Sherlock. Dowiemy się, kto za tym stoi.
Ja już wydedukowałem. To
Nie Pompadour ani Korneliusz. Nigdy w to nie uwierzę.
pierwsze piętro. Pusto, cicho, bezpiecznie. Można wysiadać.
O! Zefirze!
Pompadour i Korneliusz byli tuż za drzwiami.
To będzie wielki dzień.
I jakie zaskoczenie, król Babar niczego nie podejrzewa.
To dla Babara. Wiesz, co masz robić.
Tylko pamiętaj, nie wolno ci tego upuścić.
Co może być w tym pudełku?
Możliwe, że bonierka.
Aha, a więc to prawda! Próbują się mnie pozbyć!
Usłyszą nas.
Babarze, czy to ty?
Usłyszeli nas. Wiedzą, że ich podsłuchujemy.
Odpowiedz!
O, Zefirze, zjeżdżajmy!
Nasze środki bezpieczeństwa okazały się nieskuteczne.
Nie możemy już dłużej czekać.
O, tak się spada na dno.
Nie mogę uwierzyć! Widziałeś tę paczkę z niespodzianką dla mnie? To zamach na mnie!
Co chcesz teraz zrobić?
Na pewno nie poddam się bez walki. O nie! Musimy znaleźć Artura i Celestę. Oni mi pomogą!
Zaczekaj. To będzie czworo przeciwko dwóm. Sherlock zawsze sam sobie radził.
Droga wolna!
To ten słoń w trenczu! Łap go!
Nie tak szybko! Żądam odpowiedzi! Kim jesteś?
Uważaj, Babarze, on ma nóż. I widelec, i łyżki. Padnij!
A, co ty robisz?
Mówiłem ci, że to głupie przebranie.
Ty też, Celesto?
Przepraszamy, Babarze.
Nie chcieliśmy, żeby to tak wyszło.
Nie mogę w to uwierzyć. Dwoje moich najbliższych przyjaciół. Czy to jakiś zły sen?
Mam nadzieję, bo to jest okropne.
Musimy porozmawiać.
Orety, a ja myślałem, że znam najlepsze kryjówki.
Ze wszystkim miałeś rację, Zefirze. Z moją koroną, z królewskim raportem, z moimi przyjaciółmi. Teraz wszystko rozumiem. Dni mojego panowania są policzone, chyba że... Pomożesz mi, prawda? Nie jesteś jednym z nich?
Oczywiście, że nie, Babarze. Na mnie zawsze możesz liczyć. Co mam robić?
Pomóż mi dotrzeć do domu niani. Poza tobą to moja ostatnia przyjaciółka. Ona mi pomoże. Nikt nas nie śledził?
Nikt. Poza dwoma psami nikt nie zwracał na nas uwagi.
Co się stało, Babarze?
O nianiu, jak się cieszę, że cię widzę. W pałacu dzieją się bardzo dziwne rzeczy. Musisz mi pomóc.
Przykro mi, Babarze, ale nie mam czasu. Jestem teraz bardzo zajęta.
Zajęta? Ale oni zabrali mi koronę. Próbują mnie zdetronizować. Uwierz mi, nianiu.
Oczywiście, że ci wierzę, Babarze, ale teraz już do widzenia.
Nie, zaczekaj. Dlaczego nie mogę wejść? O!
Przykro mi, Babarze, ale dzisiaj nie mogę cię tu wpuścić.
Nie mogę w to uwierzyć.
To ostatnia osoba, którą bym podejrzewał o zdradę. Chcesz teraz wrócić do pałacu?
Nie mogę się ukrywać w nieskończoność.
Ale oni na ciebie czekają.
Tchórz umiera 1000 razy. Bohater umiera tylko raz.
Ale żaden bohater nie poradzi sobie bez przyjaciela. Trzeba zrobić tak, żeby oni przyszli do ciebie. Tak by zrobił Sherlock.
Dobry pomysł.
Naprawdę?
Ukryjemy się gdzieś i zastawimy na nich pułapkę. Ale gdzie?
Słyszałeś?
To syk lądu. Padnij!
Hej! Przestań! To nie żaden ląd, to...
Czekamy na rozkazy, panie. Nikomu nie powiemy.
Lojalni do końca.
Dziękuję.
Nie będziemy zapalali światła i zaskoczymy ich, kiedy otworzę drzwi.
Dobry plan, ale mam wrażenie, że nie jesteśmy tu sami.
Uspokój się, babarze. Kto by się ukrywał w ciemnej sali? Oczywiście poza nami.
Niespodzianka!
Co tu się dzieje?
Wszystkiego najlepszego z okazji rocznicy koronacji, babarze.
Moja korona!
E?
Przeczytaj dedykację, babarze.
Gratulacje z okazji pierwszego roku panowania od wiernych przyjaciół i poddanych.
Wybacz nam, że zamknęliśmy cię w piwnicy, panie, ale byłeś bliski odkrycia naszej tajemnicy.
A chcieliśmy, żeby to była niespodzianka.
Nie chcieliście mnie zdetronizować?
Zdetronizować? <laughs> Na moje kunie!
Skąd ci przyszedł do głowy taki pomysł?
Właściwie sam nie wiem. A ty, Zefirze?
<laughs> Ten Sherlock to...
Król Babar!
W porządku, mistrzu Trufel, on już wie.
A co z raportem królewskim? Jak wypadłem?
Z przyjemnością ogłaszam, że w związku z jego pałacowymi osiągnięciami w pierwszym roku budżetowym wnikliwi i niezwykle szczerzy poddani Celestogrodu wydali opinię, teraz cytuję, że król Babar
jest wielkim królem!
Hurra! Hurra!
Dziękuję wam wszystkim! Wasza opinia dużo dla mnie znaczy, ale król nie może być lepszy od poddanych, którzy mu pomagają. Ta korona należy do nas wszystkich!
Hurra! Niech żyje król Babar! Hurra!
<laughs> Osławiona afera z zaginioną koroną była pierwszą i ostatnią zagadką, którą próbował rozwiązać Zefir. Co mnie tu uwiera?
Aha!
Mój pamiętnik!
O!
Ach tak! Zapomniałam, że go tu schowałam.
I co?
Czekamy!
Przepraszam cię, Pomu. Przepraszam cię, Aleksandrze. Proszę, wybaczcie mi.
Dobrze, Floro. Wybaczymy ci pod jednym warunkiem.
Jakim?
Że pozwolisz nam przeczytać jedną stronę.
Akurat.
No cóż, kolejna zagadka rozwiązana. Sherlock byłby dumny.
Nie jestem taka pewna. Do dziś nie odkryłeś, kto był na tyle sprytny, żeby sprzątnąć ci koronę dosłownie sprzed twojej trąby.
Chyba nigdy się tego nie dowiem. Złodziej nie zostawił śladów.
Owszem, zostawił. Na koronie, mój drogi.
C. Kocha B. <laughs>
Wersja polska Masterfilm. Reżyseria Ilona Kuśmierska. Dialogi Joanna Klimkiewicz. Dźwięk Sławomir Pietrzykowski. Montaż Paweł Siwiec. Organizacja nagrań Ewa Chmielewska. Wystąpili Krzysztof Kołbasiuk, Cezary Kwieciński, Krystyna Królówna, Ewa Kania, Alicja Rojek, Małgorzata Boratyńska, Edyta Jungowska, Andrzej Tomecki, Henryk Łapiński, Ryszard Dreger, Ryszard Jabłoński i inni.